Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm and
Cold enough to make you shiver, but not cold enough to snow. Cold enough,
Hejka, witajcie w najnowszym vlogmasie na moim kanale. Jak widzicie, używam moje spinki, ale dzisiaj tylko i wyłącznie podpięcie, żeby mi nie przeszkadzały. E, wczoraj zakupiliśmy parę produktów Olive Young i dzisiaj zrobimy e, unboxing jednego z nich i jest to mm, Glasting Color Gloss i Glasting Lips and Cheek Mini. E, przetestujmy, zobaczmy, jak one będą się sprawowały i czy warto było je kupić. Co prawda drogie nie były, bo one chyba, z tego co pamiętam, osiem tysięcy kosztowały. Ten cheek to taki maluszek totalny, ale spoczko. E, zobaczmy kolor, e, taki brąz. E, myślę, że może być ciekawie. E, mam nadzieję. O nie, to jest róż znowu! Myślałam, że to będzie bardziej brązowe, a to jest po prostu taki pinky pinky. Czuję się troszkę oszukana. Dobra.
not cold enough to snow.
Lecimy e, z ustami.
Cold enough to know it's winter.
O nie.
Perfect time to say our first hello.
No niestety jestem załamana. Jest to taki pinkish pinkish, taki bardziej nudziakowy pinky kolor. Mm. No niestety nie jest to moja ulubiona rzecz. To jest za to, co to ton do policzek. Odkręcę sobie tak leciutko i zobaczę, jak to w ogóle działa. Nic nie widać, no niestety. Tak. No nie, no. Prawie nic nie widać. Tak się strasznie e, zlewa ze skórą. Potrzebujemy takiego delikatnego, nudziakowego makijażu. Myślę, że się nawet całkiem nieźle może taki secik spisać. No ale ja liczyłam bardziej na kolor brązowy, no i niestety nie wyszło tym razem. E, rozpuszczę sobie włosy. No. Dobra. Jeden nie wypał. Jeden nie wypał, nie wyszedł. No niestety, tak czasami bywa.
Bundled up in cotton, knowing names that wouldn't be forgotten, laughing over our own sense of humor underneath the Christmas lights that glow.
A jaki jest plan na dzisiaj? Zajmiemy się pielęgnacją swetrów e, oraz skóry, dlatego że jeszcze mam kurtki do e, wypielęgnowania, plus jeszcze chciałabym przetestować jeden pomysł, który Wy poleciłyście mi w komentarzach e, oraz jeszcze w internecie e, coś tam dodatkowego znalazłam, żeby właśnie usunąć zapach z naszej kurtki z second shopu. E, zobaczymy, czy to wszystko nam wyjdzie. Ja myślę, że na spokojnie. E, dzisiaj cały dzień będziemy e, nad tym pracować, plus e, zrobimy polski obiad dzisiaj. Dzisiaj będzie e, mielone razem z mizerią, z mm, groszkiem, z marchewką, z ziemniaczkami. Po prostu taki typowy polski obiad. Dawno takiego nie było. Ostatnio tylko rosół, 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 a czas to zmienić i troszkę dodać polskości w e, nasze vlogmasy, <laughs> w nasze menu. Nie mogę się doczekać, aż ślinka mi cieknie na mielone. Moi drodzy, jako że święta, jeszcze tak nie będę wszystkiego wyciągać, ale już zaczynamy e, troszkę robić świąteczny klimat w mieszkaniu. E, czemu nie będę jeszcze wszystkiego wyciągać? Dlatego, że chciałabym posprzątać mieszkanie. Na sam początek będzie e, codzienne clean with me, będę codziennie coś sprzątała i wtedy od razu coś dekorowała. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł, dlatego że nie posprzątam całego mieszkania naraz. Albo jeżeli zrobię, to sobie zrobię cały dzień e, takiego naprawdę clean with me. Ale słuchajcie, e, takie początkowe rzeczy to właśnie stanowisko z moją kawą, dlatego że tam już mam posprzątane i chciałabym tam zainstalować e, lampki, tak żeby tak fajnie wszystko oświetlić. Jeszcze nie wiem w jaki sposób, więc może zróbmy najpierw to stanowisko takie bardzo świąteczne. Mam parę lampek, które mogę użyć jeszcze, e, tylko muszę je znaleźć. Mam nadzieję, że je mam, powinnam mieć, <laughs> bo sporo kupiliśmy, kiedy miałam jeszcze kanał na Bori Beauty.
I'm glad I got to know you better. We've come
Pierwsze co, wyciągam moje wszystkie świąteczne kubeczki. E, mam tutaj te do wina, ale także można do ciepłej herbatki sobie użyć. E, mamy tutaj z Starbucksa, chyba z jakiegoś tam e, zestawu dostaliśmy, plus e, słuchajcie, kubeczki, które w ogóle e, chyba były już w mieszkaniu, kiedy się wprowadzaliśmy, e, więc e, mam dodatkowe świąteczne kubeczki, które tam sobie dorzucę. E, te do herbatki, będę codziennie sobie właśnie w nich robiła jakąś aromatyczną herbatkę co wieczór.
Taki świąteczny kuferek mam tutaj z wszystkimi ozdobami. Zobaczymy, co możemy tutaj powiesić, co dodać. Myślę, że będzie też to. Zobaczymy, co jeszcze tu powyciągamy. Mam parę takich pierdołków do salonu, ale widzę, że tutaj nie mam niestety lampeczek, ale mam takie, co wcześniej używałam, te kokardki, więc mogę jeszcze poużywać te kokardki, na przykład tutaj gdzieś powiesić, żeby ładnie wyglądało.
We've come so far since that December. Who would have known I would have made my best friend on that night under a thousand Christmas lights.
I tak jak e, powiedziałam Wam wcześniej, muszę e, zabezpieczyć moją skórzaną kurtkę, dlatego że ona już zaczyna się mocno przecierać i niezbyt to e, dobrze wygląda. Jest to skórzana kurtka, więc o takie rzeczy powinniśmy za, e, zadbać raz do roku, żeby je zabezpieczać. Jako że ja wcześniej o tym nie myślałam, <laughs> to teraz jest najlepszy czas, żeby właśnie to zrobić. Nawet jeżeli czegoś nie będziemy używać, lepiej, żeby ona sobie tutaj wchłaniała tę tą pastę i była zabezpieczona, niż żebyśmy na przykład później wtrafili na taką skórzaną kurtkę, która już podczas zimy i nieużywania może totalnie się zniszczyć. I tak przy okazji zadbania o tą kurtkę skórzaną, która jest z drugiej ręki, chciałam Wam powiedzieć, że teraz jestem ogromną fanką second shopów. Uwielbiam rzeczy z drugiej ręki, uwielbiam szukać rzeczy z drugiej ręki, ale nie wiem, czy wiecie, kiedyś tego nie cierpiałam. Nie cierpiałam, kiedy moja mama, kiedy to były chyba lata dwutysięczne, może po, końcówka lat dziewięćdziesiątych, kiedy moja mama mnie zaciągała do second shopów i mówiła, weź tu, chodź ze mną, wybierz sobie coś, tu jest pełno fajnych rzeczy, musisz tylko poszukać, nie? A ja, jako taka mm, piętnastolatka, około piętnastu lat, to tak sobie myślałam, ja pierdzielę, mama, gdzie ty mnie zaciągasz? Brudno, śmierdzi, do tego u mnie koleżanki, żadna się nie ubierze, nie ubiera w second shopie, ma swoje rzeczy. Czemu ja nie mogę dostać czegoś nowego? Czemu ja muszę ubierać się w second shopie? Też to jest to, że ja byłam e, Nadal jestem druga w kolejce, czyli jestem drugą, drugą dziewczyną, która się urodziła. Ogólnie mam dwie siostry, siostry, jak już wiecie, one były na kanale tutaj, młodszą i starszą. To jako ta druga osoba w kolejce zawsze dostawała rzeczy po mojej siostrze. <laughs> Myślę, że tak jest w każdych rodzinach, tak, tak właśnie to prosperuje, że po starszej dostaje się rzeczy. Tym bardziej, że między nami była tylko, był tylko rok różnicy. Na moją młodszą siostrę to najczęściej już nie działało, bo ona była trzy lata młodsza ode mnie. Plus, wiecie, te rzeczy już po drugiej osobie już zaczynają być takie zużyte. I no niestety ja byłam właśnie, czy niestety, no, może przez to teraz jestem taką fanką second shopów i mama mnie już tyle razy próbowała zaciągnąć, tyle razy mówiła, chodź, zobaczysz, spodoba, <laughs> spodoba ci się tam. I ja tak nie chodziłam, wzbraniałam się i słuchajcie, dopiero w wieku dwudziestu paru lat, chyba z tego co kojarzę, dwudziestu paru lat, przekonałam się do second shopów, zobaczyłam, że tam naprawdę fajne rzeczy można dostać, do tego można dostać tanio. Kiedyś pierwszą wypłatę przebomblałam na e, super drogie e, buty, które i tak później mi się przestały podobać, e, bo e, wiecie, z wieku na wiek człowiek zmienia styl, więc te ciuchy, te rzeczy, e, tym bardziej jak jest się młodym, e, ten przepływ ubrań jest dużo większy. Nie dbamy o ekologię, też, też nie dbamy o to, żeby nie niszczyć tych rzeczy. A jednak jak wtedy ja byłam takim, no takim dzieciakiem, to tak o te rzeczy nie dbałam. Trochę tak zależało mi się na tym, żeby nie na jakości, ale na tym, żeby ubierać się po prostu modnie i fajnie. Chociaż i tak byłam mocną indywidualistką, wy możecie tego nie wiedzieć, ale ja w wieku e, gimnazjalnym, bo tak byłam drugim rocznikiem, które e, rozpoczęło e, gimnazjum, to słuchajcie, nawet miałam ścięte włosy na pięć milimetrów. Więc raczej byłam z tych osób takich bardzo mocno alternatywnych, ale też chciałam dobrze i, i fajnie wyglądać i wtedy miałam takie myślenie, o, dobrze i fajnie wyglądać, to znaczy, że trzeba mieć nowe rzeczy, że trzeba je kupić, że muszą być drogie, to wtedy będą modne i fajne. Wiem, teraz jak na to myślę, no to gdzie ja miałam tak naprawdę głowę?
Bo teraz ja nie potrafię iść kupić w sieciówce, bo uważam, że tak, po pierwsze, drogo, po drugie, jakość nie jest taka sama, a po trzecie, po prostu będę wyglądała jak kolejna osoba, która ubrała tą samą rzecz z sieciówki. W sieciówce, jeżeli coś kupuję, to kupuję na przykład rzeczy takie basiki. Bo basiki, wiecie, szybko się niszczą, raczej jeżeli się o nie dba, to, to nie szybko, chociaż u mnie nadal jest z białymi rzeczami problem, to lubię basiki jednak kupić, mm, no, kupić w sklepie. Tym bardziej, że większość ludzi nie oddaje do second shopów basiców. Czemu? Bo nosi je, aż je zużyje, także nie będą e, nadawały się do użytku. Dajcie znać w ogóle, jak wy w ogóle uważacie o second shopach, yy, o tym, jakie mieliście kiedyś podejście, bo to też jest bardzo interesujące, jak yy, każdy inaczej funkcjonował w innym czasie, też inaczej się funkcjonuje. Ja wiem, że teraz się bardzo mocno to wszystko zmieniło. E, osoby, które teraz są z dwa tysiące dziesiątego roku, coś takiego, dużo częściej chodzą do lumpeksów. Lumpeksy stały się, powiedzmy, modne, no ale za czasów, kiedy ja byłam y, dzieciakiem, to niestety lumpeksy raczej nie należały do, e, do miejsc, gdzie modne dziewczyny się ubierały. Oczywiście były niektóre, które właśnie korzystały z usług lumpeksa, ale nie było ich tak dużo. Dobra, chyba mamy ładnie zrobioną. Się świeci. To oznaka, że jest dobrze natłuszczona. I tutaj jeszcze ten cały pas muszę. I jeszcze te miejsca, które są mocniej wytarte, też trzeba więcej wsadzić tej pasty. W ogóle bardzo fajna pasta, tylko trzeba uważać, żeby nie wybrudzić się za bardzo, bo jest tłustawa. I słuchajcie, to jest w ogóle niemiecka firma Cart Leder Balsam Premium i jest pewnie dostępna też w Polsce. Taki tu jest but po wypastowaniu, a tu jest but przed pastowaniem. Jest ogromna różnica w kolorze. Nie wiem, czy to na kamerze widać, ale tutaj na pewno tu są bardziej takie szarawe, a tu już taki piękna czerń. Mm, dobra, e, czyli już mamy skórę wyczyszczoną, to e, jeszcze pozbywamy się e, zapachu z tej mojej kurtki mm, skórzanej i słuchajcie, już prawie e, jest prawie niewidoczny ten zapach, jest taki delikatny bardzo, ale widziałam pomysł od Was, ale także z TikToka, e, żeby tą kurtkę wrzucić do siatki i ją, słuchajcie, zasypać baking soda, czyli sodą oczyszczoną.
Dziewczyna mówiła, że tam całkiem sporo tej sody oczyszczonej, ale jako że moja już nie jest taka mocno śmierdząca, to dam troszeczkę. I w Korei uwielbiają sodę oczyszczoną, więc widzicie, w takich dużych opakowaniach sprzedają.
Another year went by so quickly, it's Christmas time.
I taką siatkę zostawiamy na około dwadzieścia cztery godziny, jak nie dłużej.
Even though we both get busy, we still have time to talk for hours on end. I'm glad I got to know you better.
I ja już będę wychodziła po mojego synka i właśnie tą stylizacją chciałam Wam pokazać, jak mniej więcej e, robię tutaj te warstwy, żeby mi było ciepło siedząc na placu zabaw. Ja będę do długo, no dzisiaj długo będę siedziała na placu zabaw, około do osiemnastej, więc mamy tutaj warstwę tego misiaczka, którego Wam wcześniej pokazywałam. Tak jak wczoraj wydawałoby mi się za ciepło, to teraz będzie w sam raz, kiedy zajdzie słońce. Do tego właśnie trencz, dzięki czemu troszeczkę wydłużam życie mojemu trenczowi. E, nie muszę wyciągać jeszcze moich płaszczy, a jak wiecie, ja uwielbiam trencze i po prostu e, żal mi ich nie nosić. Więc w taki sposób wykorzystuję jeszcze to, że mogę je ubrać i e, przez warstwy e, dodać ciepła, tym bardziej, że jak zachodzi słońce, no to tam jest naprawdę zimno. Do tego mam taki krótki sweter, bluzka pod spodem, w ogóle mam bluzeczkę taką na ramionczkach, ale z dzianiny. Do tego jest właśnie taki sweterek, którego dzisiaj jeszcze wezmę i będę oczyszczała w sweterki, które muszę, dlatego że on nie miał tych takich kłaczków oczyszczanych, więc czas posprawdzać wszystkie swetry. To jest dla Was przypomnienie także, że jeżeli macie swetry, to sprawdźcie, czy nie musicie ich oczyścić. Pasek już stary, ale on już powoli idzie do, do widzenia, dlatego że jest strasznie przetarty. Bardzo brzydko zaczyna wyglądać, więc do przedszkola wystarczy, a nie mam więcej brązowych. Tym bardziej, że ubieram dzisiaj dużą torebkę, tą moją torbę taką shopping bag, bo wrzucam tutaj za to tablet, żeby poczytać sobie książki, kiedy Eliasz będzie się bawił ze swoim kolegą. Mamy też dżinsy, kojarzycie? Ostatnio widziałam je w moich filmach starych, bo czasami sobie przeglądam moje stare filmy i powiem wam szczerze, no schudło mi się i się z tego bardzo cieszę, dzięki czemu te spodnie już nie są takie obcisłe, nie są takie opięte, dzięki czemu znacznie lepiej wyglądają. Buty stare Zary, takie tra-, traposzki Właśnie cicho biegi, żeby było wygodnie do chodzenia. Dzisiaj też umyłam włosy rano, dlatego są takie fajne, delikatne. W ogóle wróciłam do mojego starego polskiego szamponu, z którego jestem naprawdę zadowolona, bo włosy są bardzo mięciutkie. Dobra, lecę, bo już jest późno.
A vlogmas numer trzy dopiero wychodzi, a pytania tam się dopiero klarują, więc chciałabym Wam odpowiedzieć na pytanie z pierwszego vlogmasa, a chodzi tutaj o język mojego syna. Mogłoby to zainteresować osoby, które mają dzieci wielojęzyczne i słuchajcie, tak jak już wspominałam Wam, mój mąż mówi po koreańsku, ja mówię po polsku, a między sobą się porozumiewamy po angielsku. Eliasz do tej pory najsilniejszym językiem jest koreański, dlatego że otoczenie mówi po koreańsku. Ja mówię do niego po polsku, rodzina, moja rodzina z Polski mówi do niego po polsku, dlatego ten język jest nie na takim wysokim poziomie jak koreański, ale mówi po polsku. Coraz lepiej z tego, co widzę, coraz trudniejsze zdania, coraz trudniejsze wyrazy wyszukuje ze swojego repertuaru. Staramy się rozmawiać z nim jak najwięcej, ale tu było też pytanie o angielski i czy będzie trójjęzyczny. Zobaczymy jak na razie. Z tego, co widzę, bardzo dużo rozumie. Jest bardzo zaciekawiony tym językiem, dlatego też e, powtarza te słówka, słucha, kiedy my rozmawiamy razem z mężem, wypytuje się, o czym rozmawiamy, więc ten język przez niego jest przyswajany, ale w którą to stronę w przyszłości pójdzie, zobaczymy. Kiedyś mieliśmy w planie takim, żeby mój mąż do niego mówił po angielsku, czytał mu książki w nocy po angielsku, ale jak na razie jednak przystopujemy troszkę z tym angielskim i skupimy się na tych dwóch podstawowych językach, a to, co będzie łapał po angiel- z angielskiego, to będzie jego. Na pewno dużo więcej rozumie i dużo więcej łapie angielskiego niż nawet co ja przypuszczałam, że w taki sposób będzie, więc z tego się bardzo cieszę. Dobra, mam nadzieję, że odpowiedziałam na pytanie wasze nurtujące. Dziękuję Wam bardzo, bo widzę, że jesteście bardzo aktywni pod moimi filmami. Za to Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do polajkowania, subskrypcji kanału i już będziemy się widzieć jutro w kolejnym vlogmasie. Pa!